Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia oczami doradcy. Dzisiaj kolejna pozycja pośród naszych samochodów używanych. Kia Sorento, rocznik 2015. Zapraszam na krótki film, zapraszam na prezentację. Obejrzyjmy ten samochód z bliska. Kia Sorento 2.0 diesel, 185 koni z napędem na 4 koła, z automatem 6AT. Wersja wyposażenia L z pakietem zimowym, czyli tapicerka skórzana, podgrzewane fotele, podgrzewana kierownica, reflektory ksenonowe, koła 18 cali, kamera, czujniki przód-tył, kamera cofania oczywiście, czujniki przód-tył, ciemne szyby z tyłu, kolor Aurora Black, rocznik 2015, pierwsza rejestracja maj 2015, aktualny przebieg około 137 tysięcy kilometrów, za chwilę pokażę Wam go z bliska. Światło do jazdy dziennej. Tak wygląda grill. Proponowana cena 87 900 zł brutto. Osoby zainteresowane zapraszam do kontaktu. 58 552 36 36. Ładny, prawda? Wersja oczywiście siedmiomiejscowa. Zajrzyjmy do środka. Jasna tapicerka. Miękko, miękko, miękko. Pełna elektryka. Składanie lusterek. Złożyły się. Wielofunkcyjna kierownica. Wyświetlacz LCD na zegarach. To były początki cyfrowych zegarów. Nawigacja, kamera, automat 6AT, napęd na 4 koła, tapicerka skórzana. Takie przełamanie szarej, beżowej tapicerki z czarną. Duży podłokietnik z takim tutaj sortownikiem. Duży schowek. Tutaj też kawałek schowka. Podgrzewane fotele, podgrzewana kierownica, podgrzewany fotel pasażera, automatyczna dwustrefowa klimatyzacja. Sufit szary. Miękko. Skrajne siedzisko podgrzewane z dwustopniową regulacją. Tutaj mamy również regulację kąta nachylenia oparcia. Kanapa dzielona 40 na 60. Podłokietnik, dwa uchwyty na kubek. Nawiew dla pasażerów z tyłu, USB do ładowania urządzeń przenośnych i gniazdo zapalniczki. Dużo miejsca. Zajrzyjmy do bagażnika. Kamera.
Schowek, lewarek, pod spodem podwieszone jest koło, proszę bardzo. Czy koło jest pełnowymiarowe? No takie przynajmniej wygląda. Dwa fotele. Proszę bardzo. I dwa fotele. Myślę, że nie powinno być problemu, żeby się tu zmieścić. Tam po prawej stronie wsiadamy. Za chwilę pokażę wam to z bliska. Tutaj. Fotel odjeżdża. Pewnie jakby ten fotel pasażera jeszcze do przodu troszkę przesunąć, no ale spokojnie. Mogę nawet wam pokazać, jak tu się zmieścić. No i stamtąd trzeba go cofnąć. Tutaj fotele też można ustawiać przód, tył, więc jeśli komuś by tutaj miejsca brakowało, to można czy odchylić trochę oparcie, bardziej w pionie postawić, czy przesunąć go po prostu do przodu. Żeby wysiąść, przesuwamy, robimy krok. Udało się. Tu jest zaczep na pas. Proszę bardzo. Regulacja kąta nachylenia oparcia. Pozycja prawie że leżąca. Myślę, że dla wszystkich powinno tutaj wystarczyć miejsca. Ładne chromowane nakładki, podświetlane. Ten napis Sorento jest podświetlony. Tak wygląda deska. Fotel pasażera również podgrzewany. No i tu mamy pełną skórzaną tapicerkę. Lusterka składane po zamknięciu samochodu. Kluczyk w tej wersji to tradycyjny scyzoryk. Jako że reflektory ksenonowe, to mamy tutaj również spryskiwacze reflektorów. Obejdźmy go sobie jeszcze dookoła, zanim go odpalimy. Felga brak uwag. Tutaj jakiś taki mały odprysk. Tutaj też. Tutaj taka jakaś ryska, no ale to jest czarny, więc na tym wszystko widać. Tutaj też odprysk. Odprysk. Felga. Brak uwag. Tu z tyłu brak uwag. Felga.
Tutaj jakaś taka mała ryska. Tutaj ryska. Felga. Brak uwag. Odprysk, odprysk. No cóż, siedmioletni samochód i do tego czarny. A to niestety nie pomaga. 2 litry diesel, 185 koni z napędem na 4 koła. Tak wyglądają zegary. Przebieg 137 723 dokładnie. Samochód z pełną historią serwisową. Osoby zainteresowane zapraszam do kontaktu 585523636. Proponowana cena 87 900 zł brutto. Tutaj trochę ustawień komputera. Nie można w trakcie jazdy oczywiście, bo mam drive wrzucony. Kamera. Automatyczna dwustrefowa klimatyzacja. Podgrzewany fotel, podgrzewana kierownica, podgrzewany fotel pasażera. Automat, tryby jazdy. Eco, Sport i Normal. Wyłączenie start-stopa, wymuszenie napędu na 4 koła, w sam raz na taką pogodę, w sam raz na zimę. Auto hold, czyli że to, że trzyma za nas hamulec na światłach. Tutaj ręczny, elektryczny, włączenie, wyłączenie czujników. Co powiecie, jak Wam się podoba? Lusterko fotochromatyczne, schowek na okulary, wykończony na miękko, oświetlenie z otwarciem drzwi, lusterko, to jest też ciekawe. Wiecie, do czego to jest? No właśnie do tego. U pasażera również. O.
Dynamiczne linie. W zasadzie jedna, bo nie ma tej niebieskiej, jest tylko żółta i czerwona, czyli jak samochód projektuje drogę, jak samochód pojedzie przy skręconych kołach. NAV, czyli z funkcją prowadzenia do celu. To chyba można byłoby spokojnie to zaktualizować. Zestaw głośno mówiący. Dodaj nowy. Oczywiście niedostępny w czasie jazdy, trzeba było wrzucić parking. Dodaj nowy. I teraz z poziomu telefonu wyszukujemy Kia Motors. Możemy w sumie jeszcze zajrzeć pod maskę, obejrzeć tego dwulitrowego diesla. To było na tyle. Dziękuję za uwagę. Osoby zainteresowane zapraszam do kontaktu. Proponowana cena 87 900 zł brutto. 58 552 3636. Dziękuję, że obejrzeliście film do końca. Tradycyjnie proszę łapki w górę, subskrypcje, komentarze, to pomaga zwiększyć zasięg moich filmów i do zobaczenia przy następnym filmie. Tymczasem chowam się, bo naprawdę jest zimno. Dobrego dnia Wam życzę, trzymajcie się.
Kia, movement that inspires.